Witam serdecznie użytkowników serwisu YouTube. Dzisiaj znajdujemy się w domostwie państwa Kawczyńskich. Kasia się wyjebała właśnie o softboxa. To jest Kasia i dzisiaj pokażę wam, że można nagrywać vlogi lepiej niż ta pani. Zapraszam.
To nie jest kurwa trudne.
<laughs> I ta końcówka! Tematem dzisiejszego odcinka będzie...
Próba nie zajebania Adriana Lewandowskiego.
To jest zadanie opcjonalne. Jednakże dzisiaj porozmawiamy sobie o problemie, dlaczego młodzi ludzie nie chcą pracować.
Wyłączyłabym ten film po 10 sekundach, gdybym każdy się tak zaczynał.
Co ty robisz? Kasi wróciło malowanie. W końcu. Posprzątała w pokoju i jej wszystko wyszło.
<laughs> Co ja tu chciałam?
Malu, malu.
Malu, malu.
Ta youtuberka. YouTuber, utrzymasz rodzinę? <laughs>
Będzie po prostu pokazane cieniowanie od ciemnego do jasnego.
No różnica jest, nie?
Postaram się jeszcze to przyciemnić, ale nie wiem, czy mi się to uda.
Śmierdzi tutaj.
Zrobisz mi ładne zdjęcie tego?
Tak, zrobię, ale <laughs> nie kupujcie nigdy sobie dmuchanej piłki, bo jest niebezpieczna.
Przynajmniej w twoich rękach.
No.
Pijesz moją kawę.
To co, ale ty pijesz moją, mieliśmy tyle samo kawy. No ale wracając do głównego tematu tego odcinka, o co z tym wszystkim chodziło, to zauważyłem wśród swoich znajomych, ale też niestety też i u siebie, że no ludzie w moim wieku to zbytnio nie chcą pracować. Znaczy to nie jest jakaś taka główna prawidłowość, że wszyscy, tylko widzę coraz więcej po swoich znajomych, że to jest głównie albo bycie srogim robotnikiem na taśmie, albo gdzieś na budowie, Znaczy wiadomo, dobra, tu też chodzi o to, że wykształcenia nie mają. Ani z tego skończonych studiów czy coś. Ale mają tak, że albo idą właśnie w takie kierunki, albo chcą być takimi youtuberami, <laughs> albo zajmować się, no nie wiem, artystycznymi rzeczami. I rzadko wtedy jest o dobry zarobek, jeżeli nie ma się dobrego pomysłu. No a po sobie to też widzę.
Ludzie się boją dorastać.
Ludzie się boją dorastać. Też się <laughs> boję dorosnąć. Znaczy wiadomo, mam jakieś tam też swoje takie no pod tym względem, żeby predyspozycje. Bo to też zależy od wychowy w domu i to jak się miało. Ale no tendencja jest niestety przykra i jest niestety taka, więc ktoś się może zgodzić, ktoś się może nie zgodzić. Ja pół roku pracowałem na stacji benzynowej, pół roku w klubie i poczułem się naprawdę taki no dotknięty przez pracę. Ktoś zaraz powie, rok pracował, łącznie co on może wiedzieć. No tak wyszło, no przepraszam. Człowiek się nie nadaje do niczego innego, jak widać.
Ja po 2 miesiącach miałam dosyć, nie, po miesiącu miałam autentycznie dosyć swojej roboty przez
No, Kasia po 2 miesiącach miała dosyć swojej pracy, więc...
W sensie nie. Po miesiącu miałam załamanie po prostu sposobem pracy.
O, Biedronka.
Mhm.
Na szczęście. Także jak ktoś się teraz będzie ze mnie śmiał, albo z tych ludzi, to proszę bardzo. Ja jakoś nie będę się jakoś wypowiadał więcej na ten temat. Po prostu postaram się i mam nadzieję, że ci ludzie też się jakoś postarają wziąć w garść. Wolniej dorastamy. No co mam więcej powiedzieć, także 0 zł na godzinę dzisiaj. Jutro pewnie też. Ale kto wie. Człowiek walczy o więcej. Żeby nie zarabiać 2200 miesięcznie, ale naciskać ciągle jeden guzik, albo siedzieć w jednej pracy, tylko po prostu być mobilnym, być, no nie wiem, robić fajne rzeczy i takie różne. I na tym zarabiać. I no nie mam na myśli głównie YouTube'a, tylko tak ogólnie. Cześć! Ała! Ała! Ała!